Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku nauczę was klaczy, przodniak, boczniak. No i co, czekajcie, zrobię wam tę grupę i zagramy sobie z jednym botem i was nauczę. Widzimy się, gdy nam wczyta. Widzowie, gdy nam wczytuje, to zostawiacie łapeczki w górę, subskrypcję. No i zastanówcie się, co byście chcieli na kolejnym odcinku, bo ja już nie wiem, ja nie mam pomysłów, gierek lub ten. No a <clears throat> nauczmy was najpierw tego bocznego, jak mi ping nie będzie przeszkadzać. Dobra, jak chcecie robić klacza, to nie róbcie tak, tylko tak. No bo patrzcie, wtedy tak. O, i właśnie wtedy się możecie uratować. Jakbyście tak zrobili, to byście spadli. Po środku. Pyk, widzicie? I to tak ciągle leci. Oj, zlagowało nam. Bocie, przechodź to. Dobra. Czyli tak jak was nauczyłem. No teraz lewo. Nie, dobra, nie zdążymy. Nie, nie wracaj! Dobra, patrzcie. Lewą stroną też tak samo. Stańcie tak po środku gdzieś. Pyk, pyk. I macie save'a boczniaka za free zrobionego. Patrzcie. Pyk, pyk. Patrzymy, czy ten bot to przejdzie. Pyk, pyk. Widzicie, widzowie? Ja mogę robić cały czas boczniaki save'y. To jest bardzo łatwe do nauczenia, ale dla takich graczy, którzy nie kumają kompletnie save'owania, to to jest dla nich przydatny odcinek, który powinni obejrzeć do końca, żeby się czegoś nauczyć na Block Dashu. Jak nie ogarniają, jak ja 2 lata temu w Stumblu, gdy jeszcze nie miałem tego kanału na YouTubie. Dobra, a teraz widzowie może nauczymy was teraz na tego przenikania przez bloku? Nie, to będzie później. Dobra, to nauczę was tego właśnie, co teraz myślę, tego przodniego klacza. Nie umiem go nazwać, ale pokażę wam. Mi się on o wiele bardziej mniej razy udaje niż ten. Patrzcie, bo ja robię tak, tak, że wiecie, ja się oddalam. Ja tak, takie wykonuję ruchy. Pyk, pyk. Wiecie, o tak. No nie, widzowie, widzieliście lag. Sorry, sorry, sorry. Jeszcze raz was pokażę, ale przepraszam bardzo za tą złą próbę i widzimy się już jak nam wczyta. Dobra, widzowie, gdy nam losuje ten. Mam nadzieję, że zostawicie lajka i suba, a my pokażemy jeszcze raz save'a na tego przodnego. Przepraszam za tamtą, ale internetu. Czyli jeszcze raz. Step 1 to trzeba pyk w tył. Bo jak będziecie tak, o tak ciągle biec, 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 to wam się za daleko o tak, jak będziecie, to się wam nie uda. Tylko tak i tak.
Że się oddalacie w tył i z tym. No ja mam emotkę skoku, ale ja bez emotki zrobię. Dobra. Patrzcie. Pyk, pyk. Kurde, widzowie, przepraszam. Nie udało mi się, ale to trzeba robić. Trzeba ciągle powtarzać i się uda. No więc teraz się widzimy, jak już pokażę tą poprawną próbę. I zapomniałam wam, widzowie, dodać, gdy oglądamy tą animację i włączamy ten, że ja nie wyskilowałem tego przodniaka. Ja boczne umiem tylko klaczy. Ja na bocznych się popisuję, bo cały czas robiłem po 7-8 pod rząd i to mi nie sprawiało, nie, że się nie cieszyłem, ale wiecie, że to bardzo łatwo się dla mnie o te boczny jest najłatwiejszym save'em. O tak, pyk i pyk. Dobra, to pokażę wam, jak mi się uda. Miejmy nadzieję, że... Wstawaj no. Za dużo pingu jest, przepraszam, ale za dużo pingu. Widzieliście sami. No wychodź. Pyk, pyk. O, widzieliście, widzowie? O kurde, widzowie, przepraszam, ale teraz się pewnie nie uda. Czujesz to, że się nie uda, ale blisko widzieliście. Bo mnie ten blok, jak ja zrobiłem podwójną spację, spadłem, więc niestety się nie udało, ale było bliziutko. To może was nauczę czegoś bardziej przydatnego, co prosy wykonują. Typu GX, G7X. To on jest takim goatem według mnie. Stumble Guys. Dobra. Właśnie, pingwin. Pingwin, Willy, Willy, pingwin. Dobra. Największa szansa, żebyście zrobili save'a, to widzicie tutaj te kreseczki, to przy tych kreseczkach jest największa szansa, że zrobicie. O tu, o tu. Bo jak tak zrobić, to tak trudniej trochę. Ale patrzcie, jak o tak, pyk. I oczywiście nie róbcie o tak, bo na to jest o wiele mniejsza szansa, że o tak zrobicie. Pyk, pyk, że przenikniecie. Albo też, że przenikniecie na przykład, czekajcie, o tak, o tak. Jest bardzo mała szansa, że na to przenikniecie. O wiele większa, o 3-4 razy jest większa, że zrobicie po moim tu tor. Czekajcie. No nie, ja muszę robić save'a. O, dobra. To zróbmy save'a tego, co was uczyliśmy, ten, co lepiej mi wychodzi. Oj, widzieliście? Za szybko podskoczyłem, czyli też nie wolno tego robić w naszym boczniaku. No więc niestety nie wolno tego robić, bo wiecie, możecie odpaść w jakiś głupi sposób, a ja tego nie lubię odpadać, bo się wkurzam, irytuję. Jakbyście zobaczyli mój pierwszy odcinek ze Stumble Guys, to byście zobaczyli, jak tam zrobiłem w 7 minucie i 38 sekundzie do 44. Byście zobaczyli, ile zrobiłem klaczy, to byście się zdziwili. <coughs> To mój rekord fal to jest chyba 699. Bo kolega zaspał trochę, nie powiem, że nie.
Pyk, pyk, pyk. I tak a propos, chciałbym pokazać wam mocności emotek, ale te emotki są takim oszustwem, bo patrzcie, z tej piąstki możecie takie zrobić problemy, że on się na pewno nie pozbiera do jutra. Na przykład piłeczką. Za chwilę wam pokażę emotkę skoku. Emotka skoku, zanim piłeczka się odnowi. Patrzcie, sobie podskakujecie, jesteście nad przeszkodą i wam nie sprawia jakaś dziwaczna przeszkoda problemów. O, tak wygląda ten klacz. No a ta piłeczka to jeszcze, patrzcie, na przykład jesteście, nie wiem, na jakiejś wyścigowej mapce, a wy tak robicie, jesteście już pierwsi. O nie, chłop będzie robić klacza. Dobra, robimy na dwójkę klacza. Zrobiłem, widzowie! Widzieliście? Zrobiłem klacza na dwójkę. Łatwiutko, tylko już nie miałam ten kontroli. Ja bym tym ludzikiem zrobił emotkę i bym się nie ruszał wtedy i wtedy bym zatrzymał się, więc niestety się nie udało, ale zrobiliśmy save'a. To bardzo dobrze. No więc spoko. A teraz wam pokażę wszystkie rzeczy na tym Block Dashu, jak to powinno się robić. Ale zanim to, zostawicie łapeczki w górę, subskrypcję i widzimy się na Block Dashu Endless. Siu! Dobra, już nam wczytało rundę. Tak, wczytało nam rundę. No i pokażę wam jak ten. O, jednego gracza mniej jest, ale spoko. No więc nie robimy save'ów oczywiście, prohibi to zabawa. Ale pokażę, jak te emotki pomagają na maksa. To jest dla mnie. Ja jestem w tym typie, którzy wydawają pieniądze. Na przykład jakiś youtuber podobno z Polski, co jest dosyć popularny i ma czerwony nick. No to on ma ten, on jest za to na tym drugim typie. Ale słyszałem tylko, nie jestem pewny. No więc koledzy mi gadają, że on jakiś bajeczny jest. No więc oczywiście, żebym wygrał, jak wygram koronkę, to... O chłopie, o, to będzie trudne wygrać tą koronkę, jak oni panczują mnie non stop. A na kolejnym jutrzejszym odcinku wbijemy platynę w rankedach. No szybko biegajcie, no. Platynę wbijemy. No i naprawdę będą grube rzeczy. Będę to wbijać, dopóki nie wbiję. Na odcinku będzie. Albo live'ów nie mogę robić jeszcze, bo nie mam 11 lat. Nie 11, tylko 13. Więc niestety, ale nie mogę, abym zrobił na live, to byście oglądali. Kto widział mojego live'a, ten zostawia lajka i suba. Dobra? Tak. Czekajcie. O nie, emotka skoku. Patrzcie, jak emotka skoku mi pomogła. Jakby nie było takiej emotki w istnieniu jak emotka skoku, to bym nie był już na tej Rozgrywce. Tylko bym musiał jeszcze raz nagrywać chyba odcinek. Żartowałem. Po to istniał mój tutorial. O, tutaj z emotką skoku bym mógł na łatwiźnie. Chłop. Dobra. Rozbij mi dobrze, no. Dobra. Dobra, jesteśmy. Jakoś pierwszy raz tak dobrze mi rozbili. Pyk, emotka skoku. I widzicie, co to jest? To jest bajeczka, to jest bajeczka. Na kołysaneczka taka. Pyk i pyk, pyk. I widzicie to, widzowie, to jest bajeczka. Bailando, bailando. O kurde, a jak będą lagi i przegram, to też się nie złościcie, no bo wiecie, z lagach nie da się grać, jak znacie mnie chyba. Ja się irytuję dosyć na lagi. <gasps> O nie, on pierwszy, no pierwszy gamoniu. Pyk, przejście. Idziesz, cwaniaczku? On się boi mnie. Spadł? Spadł? Wygrałem, widzowie. Łatwiutka runda. Taka, żebym się trochę tam wyniósł tego. No i wiecie. Free koronka, pyk, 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 pyk. Koronka, free koronka, no więc spoko, że free koronkę mam. To by było na tyle z tego odcinka. No i co? Może, no kolejny odcinek będzie z Stumble Up, jak przychodzę, a później będzie z tym rankedowym. Cześć i nara, pa!